Ja jestem niewystarczająca, ja jestem niewystarczający, to ja nie zasługuję. A jak nie zasługuję, to jest taki tutaj przeskok. Jak nie zasługuję, to jestem winna. A jak jestem winna, to należy mi się kara. I taki człowiek niewystarczający, niezasługujący, czyli winny, winny niedoskonałości, zasługujący w związku z tym na karę. Taki człowiek ma w sobie stan takiego permanentnego napięcia psychicznego i człowiek posiadający te napięcie w sobie, on nawet nie wie, że to chodzi o to, że on non-stop spodziewa się kary. I ten mechanizm działa w taki sposób, że taka osoba ma tendencję do wchodzenia w związki przemocowe z osobą czy narcystyczną, czy psychopatą, czy socjopatą, tam cały klaster B może zaistnieć, tylko po to, żeby kat był na zewnątrz, a nie we mnie w środku. I mimo że to jest paskudna, okropna sytuacja być w relacji z kimś, kto męczy człowieka, ale wtedy pozbywa się taki ktoś tego wewnętrznego napięcia, że ja mogę to przerzucić na tego złego kata, który już jest na zewnątrz.